No i dotarliśmy do Neapolu i w Neapolu jesteśmy tutaj w starej, mega starej kamienicy. O, zobacz, tak wygląda nasze podwórko. Tu Żenia, pyk. Tak wygląda wyjście, wyjście z naszego, takie kolumny, wyjście z naszej kwatery. Nie jest to jakieś szał ciał, wam powiem, ale padało mocno, za- tak, takie kamienice. Powiem wam, że starodawne, takie zrobione troszeczkę na nowszy styl. Taka postarali się zrobić, chcieli coś zrobić takiego na nowszy styl. Na pewno w tej chwili świeci słońce, więc jest całkiem przyjemnie. Teraz z kamienicy, pach na ulicę. Takie starodawne drzwi. Mega starodawne. O, i tak wygląda ulica, na której mieszkamy. A za mną jest ten dom. My mieszkamy na czwartym piętrze. Widok mamy taki sobie na drugą kamienicę, więc za dużo też nie widać. Tak wyglądają ulice Neapolu. Stare miasto. Po drodze było bardzo brudno, jak żeśmy jechali. Było bardzo dużo syfu, wyrzuconych jakichś tam worków, wyrzuconych śmieci pod wiaduktami zwłaszcza było tego pełno. Ale damy radę. No, więc zaczynamy naszą przygodę z Neapolem i ze zwiedzaniem. Pozdrawiam Was serdecznie i oglądajcie, bo będą się działy ciekawe rzeczy.